Kolejna wiadomość od czytelniczki. Katarzyna. Witam. Nazywam się Zuzanna i samotnie wychowuję syna Józka. Syn ma dziewięć lat. Na urodziny kupiłam mu telefon z systemem Android. Mogłam sobie na to pozwolić, za oszczędności z programu pięćset plus. Żal, że dopiero teraz ktoś wpadł na taką pomoc rodzinom. Za naszych czasów to było niemożliwe. Syn stał się fanatykiem filmów na portalu YouTube. Dostrzegłam, że syn ma skłonności do oglądania głupich filmów, więc na bieżąco reagowałam. Wraz z filmami syn zaczął grać w gry komórkowe. Pobrał kilka gier, ale najbardziej rzuciła mi się w oczy gra Among Us. Syn spędzał przy niej dużo czasu, dużo więcej niż przy każdej innej grze. W wielkim skrócie, z tego co zrozumiałam, to w tej grze chodzi o rozwiązanie zagadki na jakimś statku, a rozwiązujących ściga postać, która jest skrytym zabójcą. Brzmiało to jak zabawa w podchody. Po jakimś czasie zauważyłam, że syn zaczyna mieć problemy ze strachem przed ciemnością. Było to dla mnie dziwne, dlatego, że uczyłam go, że nie ma się czego bać w ciemności. Nie powiązałam tego wtedy z grą. Niestety problemy zaczęły narastać. Syn podtrzymywał swoje wyniki w nauce, zawsze był trójkowym, czwórkowym uczniem, jednak i tak miałam wrażenie, że coś jest nie tak. Syn zaczął mieć tiki i nerwowo się oglądał. Zdawał się być coraz bardziej poddenerwowany. To samo zauważyła moja znajoma, wychowawczyni Józka. Pomyślałyśmy, że może są to zalążki zbliżających się buntowniczych lat. Niestety, bardzo się myliłam. Czara goryczy przelała się w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku. Stałam wtedy w kolejce do Biedronki, z powodu pandemii były kolejki. Musiałam wziąć na zakupy syna, dlatego, że nie miałam z kim go zostawić w mieszkaniu. Kiedy przyszła nasza kolej, syn oszalał. Po przekroczeniu drzwi marketu zauważył czerwony śmietnik. Józek wtedy w sekundę się rozpłakał i zaczął krzyczeć kurwa imposter, odwrócił się i zaczął kopać ruchome drzwi, chcąc jak najszybciej uciec z marketu. Nie dałam rady go złapać, wybiegł na parking i został delikatnie potrącony przed samochód. Nigdy w życiu się tak nie wystraszyłam, myślałam, że zejdę na zawał. Na szczęście samochód tylko lusterkiem uderzył syna. Skończyło się na siniaku i polubownym rozwiązaniu sprawy z kierowcą, dałam mu dwieście złotych, żeby nie wzywał policji. Po tamtej sytuacji wiedziałam, że nie mogę zostawić tak tej sprawy. Odebrałam mu telefon.
Pilnuję go nawet wtedy, kiedy ma zdalne nauczanie, a co miesiąc ma sesję z psychologiem. Z tego, co mówi pani psycholog, to terapia już dobiega końca. Drodzy rodzice, musimy poświęcać jak najwięcej czasu naszym dzieciom. Dzieci to nie tylko miłość, ale także obowiązek wychowania. Dziękuję mamom za to, co robicie.
Weź wypierdalaj mi stąd!
Bądźcie silne. Pozdrawiam, Zuzanna. Czujesz się zagrożony? Potrzebujesz pomocy? Zadzwoń. sto szesnaście tysięcy sto jedenaście jest to numer telefonu zaufania dla młodzieży.
Weź.